Głośnik Meghan wściekła. Harry potwierdza rozwód i przypadkowo ujawnia szokujący sekret ARCHIEGO. Korona ogień. Kolizja to już koniec małżeństwa Sussexów. Czy książę Harry naprawdę przypadkowo zdradził prawdę o surogacji? Kolizja. Duże czerwone koło królewski dramat, jakiego jeszcze nie było. Podczas sądowej batalii o rozwód Harry miał wyjawić prawdę, która wstrząsnęła pałacem Buckingham, czy Archie naprawdę nie jest jego biologicznym synem? Eksplodująca głowa Meghan w furii, czy ujawnione sekrety oznaczają koniec jej królewskich ambicji? Bomba, czy to przypadkowy lapsus, czy celowa zagrywka w rozwodowej bitwie? Zamek, jak zareaguje rodzina królewska? Czy Archie straci swój książęcy tytuł? Ogień, prawda wychodzi na jaw, ta historia może zmienić przyszłość monarchii. Ogień, głośnik, nie przegap tej bomby. Kliknij play i zobacz całą prawdę. Pineska. Dzwonek ZASUBSKRYBUJ i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z największymi królewskimi skandalami. Korona kogut policyjny. Meghan wściekła, gdy Harry potwierdził rozwód w sądzie i przypadkowo ujawnił, że Archie nie jest jego biologicznym synem. Królewski dramat, którego nikt się nie spodziewał. Meghan Markle jest wściekła po tym, jak książę Harry potwierdził w sądzie rozwód i przypadkowo ujawnił, że Archie Harrison urodził się za pośrednictwem surogatki. Wyobraź sobie przebudzenie się przy nagłówkach, które wstrząsają fundamentami brytyjskiej monarchii. Książę Harry stoi w sądzie, potwierdzając rozwód z Meghan Markle. Ale to nie wszystko. Wśród prawnych zawirowań z jego ust wyślizgnęło się oszałamiające wyznanie. Archie nie był biologicznie noszony przez Meghan, lecz przez surogatkę. Brzmi jak scenariusz z królewskiego dramatu na Netflixie, prawda? Ale czy to może być prawda, czy to tylko kolejny przypadek sensacyjnych spekulacji? Przyjrzyjmy się tej bombie informacyjnej, analizując znane nam fakty, narastające napięcia i możliwe konsekwencje dla przyszłości Sussexów.
Od bajki do upadku. Miłosna historia, która zakwitała w katastrofę. Kiedyś Meghan Markle i książę Harry byli bajkową parą, która pokonywała wszelkie przeciwności, amerykańską aktorką o mieszanym pochodzeniu, rozwiedzioną, która połączyła losy z najbardziej pożądanym księciem brytyjskiej rodziny królewskiej. Ich historia miłosna miała wszystkie składniki nowoczesnej bajki o Kopciuszku. Lecz bajki nie zawsze kończą się szczęśliwie. Od konfliktów królewskich z księciem Williamem i Kate, po ich gwałtowny exit z rodziny królewskiej, Sussexowie przeżywali prawdziwą kolejkę górską. Napięcia sięgały zenitu, zarzuty padały z każdej strony, a rodzina niegdyś zjednoczona dziedzictwem królowej zaczęła się rozpadać. Czy to był początek końca, czy pęknięcia istniały już długo, zanim świat to zauważył? Przez miesiące krążyły pogłoski o problemach w raju, a doniesienia o nieporozumieniach dotyczących pieniędzy, prywatności, a nawet ambicji hollywoodzkich zaczęły się pojawiać. Potem wydarzyło się coś niewyobrażalnego. Książę Harry podobno potwierdził w sądzie to, o czym tabloidy spekulowały od miesięcy, jego małżeństwo dobiegło końca. Rozpad globalnej marki, ale oto puenta, to nie był zwykły rozwód celebrytów, to był rozpad globalnej marki, partnerstwa, na które wielu liczyło, aby zmodernizować monarchię. Co poszło nie tak? Źródła bliskie parze sugerują, że tęsknota Harry'ego za dawnym życiem w Wielkiej Brytanii zderzyła się z determinacją Meghan, by pozostać w Hollywood. Inni uważają, że ich problemy były głębsze, wynikały z fundamentalnych różnic w postrzeganiu świata. Potem nastąpił zwrot akcji, którego nikt się nie spodziewał, domniemany skandal związany z surogacją. Czy to był przypadkowy lapsus, czy celowe ujawnienie? Sądy nie są miejscem, gdzie sekrety są bezpieczne. W ferworze emocji, pod przysięgą czy w przypływie frustracji, ludzie czasem mówią rzeczy, których później żałują. Gdy książę Harry podobno dokonał szokującego wyznania o tym, że Archie urodził się dzięki surogatce, media oszalały.
Spekulacje o surogatce, czy to może być prawda? Od lat krążyły teorie spiskowe dotyczące ciąży Meghan, że rzadko głaskała swój brzuszek tak, jak większość przyszłych matek, że brzuszek zapadał się na niektórych nagraniach wirusowych, a cała sprawa otaczająca narodziny Archiego była owiana tajemnicą. Czy jednak w tych spekulacjach tkwiła jakaś prawda, czy to tylko przykład nadinterpretacji królewskich spraw przez opinię publiczną? Dlaczego Meghan i Harry mieliby ukrywać fakt, że Archie został urodzony dzięki surogatce, skoro był to fakt? Dlaczego nie powiedzieliby tego otwarcie? Oto sedno problemu, tradycja królewska i postrzeganie społeczne. Brytyjska monarchia od dawna utrzymuje, że następcy powinni rodzić się w naturalny sposób, w obrębie rodziny, najlepiej w królewskich szpitalach. Choć surogacja staje się coraz bardziej powszechna, nie jest standardową praktyką w Buckingham Palace. Co więcej, Meghan od dłuższego czasu angażowała się w promowanie emancypacji kobiet, pozytywnego obrazu ciała i przełamywania barier. Gdyby faktycznie skorzystała z surogatki, krytycy twierdziliby, że przyznanie się do tego mogłoby skutkować oskarżeniami o nieuczciwość. Czy reakcja opinii publicznej byłaby gorsza niż utrzymywanie tajemnicy? Reakcja i konsekwencje. Jak reaguje Meghan na wyciek informacji? Jeśli jest jedna rzecz, którą wiemy o Meghan Markle, to fakt, że jest mistrzynią public relations. Nawet najlepiej zorganizowany zespół PR nie zawsze potrafi kontrolować niespodziewane wyznania. Źródła bliskie księżnej twierdzą, że jest oburzona, iż ta informacja, niezależnie od prawdy, ujrzała światło dzienne w tak chaotyczny sposób. Podobno martwi się, jak wpłynie to nie tylko na Archiego, ale i na Lilibet, ponieważ teraz pojawią się pytania dotyczące ich narodzin. Nadal jednak najważniejsze pytanie brzmi, czy to był naprawdę przypadkowy lapsus ze strony Harry'ego, czy może celowo przemyślana strategia? Co to oznacza dla Archiego i jego królewskiej pozycji? Jednym z najpilniejszych problemów po tym domniemanym wyznaniu jest to, jak może to wpłynąć na miejsce Archiego w rodzinie królewskiej.
Choć król Karol III nadał Archie'owi i Lilibet oficjalne tytuły księcia i księżniczki, zasady sukcesji są głęboko zakorzenione w tradycji i od dawna faworyzują legitymację krwi. Jeśli w grę wchodzi surogacja, czy to zmienia prawo Archiego do królewskich przywilejów? Mimo że monarchia w wielu aspektach się modernizuje, jedno pozostaje pewne, tradycja nadal ma znaczenie, co może zapoczątkować bezprecedensowe dyskusje o przyszłości dzieci Harry'ego i Meghan. Co dalej z Meghan i Harry? Czy ten rozwód oznacza koniec królewskich powiązań Meghan na zawsze? Wielu uważa, że historia miłosna Meghan i Harry'ego miała na celu przepisanie historii brytyjskiej monarchii. Jednak przy pozornie potwierdzonym rozwodzie i skandalicznym wyznaniu dotyczącym surogacji, więzi Meghan z rodziną królewską mogą wisieć na włosku. Czy rozwód oznacza całkowite zerwanie z domem Windsorów? Czy Meghan będzie walczyć o królewskie prawa swoich dzieci, czy też to już ostatnia kropla, która na zawsze odsunie ją od monarchii? A co z książęciem Harrym, rozdarty między przeszłością a teraźniejszością, między królewskim rodowodem a życiem w Hollywood? Jaka przyszłość czeka Sussexów? Co będzie dalej? Przyszłość Meghan, Harry'ego i rodziny królewskiej, gdy ta historia się rozwija, pozostaje niepewna, ale jedno jest pewne, cały świat patrzy. Czy Meghan i Harry wyjdą publicznie, aby odnieść się do plotek o surogacji? Czy król Karol lub książę William podejmą działania, by załagodzić kryzys, czy też Sussexowie będą musieli sami poradzić sobie z tą burzą? I co najważniejsze, jaki wpływ będzie miało to na przyszłość ich dzieci? Tylko czas pokaże, ale jedno jest pewne, ten królewski dramat dopiero się rozkręca. Dołącz do dyskusji. Czy uważasz, że rozwód i domniemany skandal surogacji są prawdziwe, czy to kolejny przykład wyolbrzymiania przez media? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i przekaż ten artykuł znajomym, bo taki soczysty królewski dramat warto omówić. Czy Meghan może przeprowadzić kontratak? Jeśli historia nas czegoś nauczyła, to fakt, że Meghan Markle nie znosi ataków mediów. Każda poważna kontrowersja w jej życiu, czy to domniemany konflikt z Kate Middleton, wywiad Tell All u Oprah Winfrey, czy nawet parodia w South Park, była starannie zaplanowaną odpowiedzią.
Co więc może zrobić teraz? Zaprzeczyć stanowczo. Jeśli roszczenia o surogację są fałszywe, zespół PR Meghan może wydać stanowczą deklarację, nazywając te plotki bezpodstawnymi i obraźliwymi. Zaskakujący wywiad. Meghan nie jest obca medialnym premierom, być może przygotowuje wywiad, aby opowiedzieć swoją wersję historii. Działania prawne. Jeśli narracja okaże się wystarczająco szkodliwa, Meghan i Harry mogą zdecydować się na kroki prawne, aby uciszyć plotki, choć wymagałoby to udowodnienia, że informacje są nieprawdziwe. Wykorzystanie powiązań w Hollywood. Mając bliskie relacje z wpływowymi postaciami w branży, Meghan może subtelnie kształtować opinię publiczną na swoją korzyść. Czy zagra ofensywnie, czy defensywnie, to pozostaje kluczowym pytaniem, a co z księciem Harrym? Jaki będzie kolejny ruch Harry'ego? Czy wróci do Wielkiej Brytanii, gdy rzekomy rozwód wyszedł na jaw? Jaka jest przyszłość książęcia Harry'ego? Wielu ekspertów sugeruje, że Harry tęskni za domem, mimo jego powtarzających się zapewnień, że znalazł szczęście w Kalifornii. Czy to może być moment, w którym na nowo nawiąże kontakt ze swoimi królewskimi korzeniami? Rozważmy kilka scenariuszy. Pojednanie z rodziną. Rozwód z Meghan mógłby być mostem, którego Harry potrzebuje, aby pogodzić się z królem Karolem i księciem Williamem, umożliwiając mu powrót do królewskiego grona. Kontynuacja niezależnej ścieżki. Harry budował swoją tożsamość poza monarchią przez wiele lat. Czy wróci do Londynu, czy pozostanie w USA jako współrodzic Archiego i Lilibet? Obrona królewskiego statusu dzieci. Jeśli pojawią się wątpliwości co do legitymacji Archiego, Harry może podjąć działania prawne i medialne, aby zapewnić swoim dzieciom utrzymanie królewskich tytułów. Czy zobaczymy Harry'ego jako czynnego członka rodziny królewskiej w Wielkiej Brytanii, czy może ta droga została już na zawsze zamknięta? Wpływ na reputację monarchii. Jak wpłynie to na reputację rodziny królewskiej? Brytyjska monarchia przetrwała wojny, skandale, rozwody i zdrady, ale w erze mediów społecznościowych i natychmiastowych cykli informacyjnych, kryzys wizerunkowy może eskalować w ciągu kilku godzin.
Kluczowe pytania to, czy król Karol jako głowa monarchii odniesie się do kontrowersji? Jego milczenie lub oświadczenie wyznaczą ton, w jaki pałac podejdzie do zarzutów. Czy książę William wkroczy do akcji? Jako przyszły król może być zmuszony do interwencji, jeśli uzna, że skandal może zaszkodzić wiarygodności monarchii, choć biorąc pod uwagę jego napięte relacje z Harrym, czy na pewno tego chce? Czy ta sytuacja rozpęta debatę o przydatności rodziny królewskiej w dzisiejszym świecie? Niektórzy krytycy mogą teraz kwestionować, czy monarchia jest w ogóle potrzebna. Reakcje społeczne i szerszy kontekst. Opinia publiczna jest podzielona, czy ludzie stawiają na Meghan, czy na Harry'ego. Wśród obserwatorów spraw królewskich i użytkowników mediów społecznościowych nie brakuje głosów. Część z nich współczuje Meghan, twierdząc, że była niesprawiedliwie atakowana od samego początku, a plotki o narodzinach Archiego to kolejna próba zdyskredytowania jej. Inni uważają, że to potwierdza przypuszczenia, że małżeństwo Meghan i Harry'ego opierało się na dramacie, ambicji i konflikcie kultur. Debaty online są niezwykle polaryzujące. Pytają, czy to zawsze był plan Meghan, czy może była w tym dla sławy i fortuny, a także, czy Harry popełnił błąd, opuszczając rodzinę królewską. Co stanie się z dziećmi? Czy dorastają w niestabilnym środowisku pod ciągłą presją mediów? Twitter, Instagram i fora królewskie eksplodują od opinii, teorii i memów, bo, przyznajmy, królewskie skandale to doskonały materiał na internetowe dyskusje. Poza osobistym dramatem, stawką jest także imperium biznesowe. Meghan i Harry zbudowali swoje kariery po odejściu z monarchii na autentyczności, aktywizmie i nowoczesnym przywództwie. Jednak chaotyczny rozwód oraz skandal związany z surogacją mogą zachwiać fundamentami tej marki. Kluczowe pytania dotyczą umów z Netflixem, Spotify, przyszłych kontraktów na książki i wywiadów. Czy fani nadal będą zainteresowani opowieściami Harry'ego? A czy polityczne ambicje Meghan, o których krążyły plotki w USA, ucierpią na tej kontrowersji? Niezależnie od tego, cała ich reputacja zależy teraz od sposobu, w jaki poradzą sobie z kryzysem.
Co dalej, gdy królewski dramat nadal się rozwija, pozostaje wiele pytań bez odpowiedzi. Czy Meghan wyda oficjalne oświadczenie w sprawie plotek o surogacji? Czy Harry wróci do Wielkiej Brytanii i naprawi relacje z rodziną królewską? Jak to wpłynie na przyszły królewski status Archiego i Lilibet? Czy opinia publiczna na temat Meghan i Harry'ego ulegnie zmianie? Tylko czas pokaże, ale jedno jest pewne, świat będzie obserwował każdy ich ruch. Co o tym sądzisz? Ta historia dopiero się zaczyna, a my chcemy poznać twoją opinię. Czy wierzysz w te plotki? Czy to tylko kolejny przykład manipulacji medialnej? Podziel się swoimi komentarzami i udostępnij ten artykuł innym obserwatorom spraw królewskich, bo ten skandal jeszcze się nie skończył.